Witam serdecznie, Konrad Błaszak, a dzisiaj ze mną to oto maleństwo, czyli Oppo Find N dwa Flip, zawsze mylę tą nazwę, czyli maluteńki, składany telefon od Oppo, który zrobił na mnie cholernie dobre wrażenie. Po rozłożeniu Oppo N dwa, Oppo Find N dwa Flip to całkiem spory sprzęt, który ma sześć i osiem cala. E, ekran jest całkiem sporo, spory nawet jak na normalne telefony, więc mamy tutaj kawał sprzętu, ale oczywiście bardzo często będziemy tak go trzymać i wtedy jest prawdziwym maleństwem, ponieważ na połowie, na trochę więcej niż połowie jego przedniego panelu to jest trzy przecinek dwadzieścia sześć cala panel, więc naprawdę maleństwo. On jest świetnie wykonany, są tutaj standardowo dwa, e, typowo kanapka, w środku mamy, e, aluminium i mamy też coś takiego, jest to cholernie ładnie wykończone, ta ramka, ta osłona zawiasu, jakby tego nie nazwać. Jeśli chodzi o wykończenie, mamy tutaj sprzęt, który widać, że to jest sprzęt z wyższej półki, ale na razie wszystkie średniaki takimi są. E, moim zdaniem, i chyba nie tylko moim, jest on dość śliski, więc trzeba uważać, gdy się z niego korzysta. Ja polecam etui, które mamy takie w zestawie. To są takie dwa etui tak naprawdę, bo zakładamy sobie na przód i zakładamy sobie na tył, dzięki czemu ten telefon jednak jest trochę lepiej chroniony. Dodać muszę, e, jeszcze, że sprzęt, jak widzicie, nie ma tutaj charakterystycznej przerwy dla wielu, dla bardzo wielu składaków, czyli on się składa zupełnie na płasko. Warto też zaznaczyć, że jest bardzo wiele kątów, z którymi możemy go utrzymać, na przykład taki kąt koło czterystu pięciu i on już sam nie będzie opadał, może być prosto, może być trochę bardziej i telefon będzie się trzymał. Oczywiście jak zrobimy za bardzo, no to on się już otworzy, czy tam zamknie do końca, ale możemy na przykład trzymać go w takiej pozycji, co się bardzo przydaje przy robieniu chociażby selfie. Czy tak, czy tak i on wtedy sam się też utrzymuje. Ten zawias nie należy do najlżejszych, nie należy do najcięższych. Moim zdaniem mógłby chodzić troszeczkę ciężej i bym był zadowolony. Wiem, że w Samsungach te zawiasy chodzą troszeczkę ciężej, e, z tego co się orientuję, ale jest całkiem ok. Oppo mówi, twierdzi, że czterysta tysięcy złożeń coś takiego powinno wytrzymać, więc jak kupuj, kupicie taki telefon bez problemu do końca jego życia <laughs> prawdopodobnie powinno sobie, mm, nie powinno się nic z nim stać, więc, y, jest to chyba całkiem dobra opcja. Warto dodać również to, że telefon nie jest ani wodo-, wodoodporny, ani wodoszczelny w żadnym stopniu, nie jest odporny również na zachlapania, więc mocno nie polecam korzystać z niego, e, pod wodą, czy też nawet w takich warunkach bardziej wilgotnych, bo może się coś stać. Niby to jest ten zawias i można zrzucić to na karb tego, że ten zawias jednak, e, występuje i dlatego jest taka decyzja, ale konkurencja już ma tą wodoszczelność, wodoodporność, więc można by było pewnie zrobić to nieco lepiej. Ja mam wersję fioletową, ale występuje również wersja czarna, która, równie, która wygląda również dobrze, chociaż chyba fioletowa lepsza. Ale sami tam zdecydujcie. Jeśli chodzi o ekrany, to jak już widzieliście, mamy tutaj dwa. Główny ma sześć i osiem cala i to jest bardzo duży panel. To jest panel L T P O AMOLED, sto dwadzieścia herców, H D R dziesięć, tysiąc sześćset nitów, e, w piku, więc fenomenalny wynik. sto dwadzieścia herców odświeżania, tysiąc osiemdziesiąt na dwa tysiące pięćset dwadzieścia, e, pikseli, dwadzieścia jeden na dziewięć, co oczywiście widać, bo on jest bardzo długi. Jeśli chodzi o ten panel, mamy tutaj również AMOLEDa, to jest trzy przecinek dwadzieścia sześć cala, trzysta osiemdziesiąt dwa na siedemset dwadzieścia, dwieście pięćdziesiąt P P I, które jest wystarczające przy takim normalnym użytkowaniu. dziewięćset pitów, dziewięćset pitów, dziewięćset nitów w piku, czyli dziewięćset nitów maksymalnie, jeśli chodzi o jasność. I to jest chronione Corning Gorilla Glass piątką. E, jeśli chodzi o kąty widzenia, o kolory, zarówno jednego, jak i drugiego są moim zdaniem wystarczające. Jakby ciężko się tutaj do czegoś przyczepić, no to są, to jest topowy smartfon, który ma dobry ekran, więc, yy, no po prostu wygląda to dobrze. Co jednak z jego użytecznością? No dobrze, ale co z użytecznością tego dodatkowego ekranu, bo jednak dodatkowy ekran jest tą wartością dodaną w składanych smartfonach, jest tym, na czym mi chyba zależy najbardziej w składanym smartfonie, żeby on miał jak najwięcej funkcji. Możemy odblokować sobie go czytnikiem linii papilarnych, więc to jest fajne. Możemy przejrzeć sobie powiadomienia, na przykład tutaj sobie wysłałem testowego maila, mogę sobie na niego odpowiedzieć, ale przy mailu muszę otworzyć duży ekran, przy powiadomieniach z Messengera mogę odpowiedzieć emotką lub, y, jakimś standardowym formułką, tam hej, jasne, oddzwonię, sobie to mogę ustawić. Poza tym możemy sobie odpalić zdjęcie. I tutaj mamy wtedy, y, podgląd oczywiście, więc to jest no, przydatne, nie da się ukryć. Jest pogoda, y, wydarzenia, jest minutnik, a także muzyka i tak naprawdę that's all. To wszystko. I trochę mnie to boli, bo ten ekran ma cholernie duży potencjał. W Chinach przecież ten ekran, z tego co się orientuję, działa lepiej, czyli on ma więcej tych funkcji. Dodatkowo to jest trzy dwadzieścia sześć cala. Na dzisiejsze standardy mikroskopijny ekran, ale ja jestem trochę starszy, wywodzę się z tych czasów, gdzie ekrany, y, jak wchodziły, jak miałem smartfon pierwszy z dwucalowym ekranem, to to było wow, jaki ogromny ten luj, ten ekran taki wielki po prostu.
Więc trzy dwadzieścia sześć cala to jest już na tyle duży ekran, żebym przejrzał sobie to Instagrama, pograł w Pokemony, Facebooka zobaczył, odpisał na maila chociażby głosowo, chociażby jakoś tam trochę koślawo, ale bym, bym, bym dał radę. Więc trochę mi brakuje tego ekranu takiego bardziej użytecznego, takiego sensowniejszego, takiego ekranu, który mógłby mi zrobić różnicę, że tak powiem. Fajnie, bo można sobie ustawić tapetę, można sobie takiego zwierzaczka ustawić, który tam się, widzicie, różne są zwierzaczki, który tam się bawi telefonem, je i cholera wie co jeszcze robi, siedzi w pudle jak to koty, ale no jednak to jest trochę mało. Dobrze jest, bo tutaj mogę przejrzeć sobie powiadomienia, zobaczyć, czy warto w ogóle otwierać telefon, czy ma to sens, czy coś ważnego do mnie przyszło, ale chciałbym jednak mieć coś więcej i mam nadzieję, że w aktualizacjach wejdzie, albo że konkurencja pokaże, że się da i Oppo wtedy również doda takie funkcje u siebie. Moim zdaniem tą najciekawszą, naj-, coś co najbardziej mnie kręciło w tym telefonie, to właśnie był ten ekran, ten mechanizm, ale to jest oczywiście smartfon i to nie tani smartfon, więc warto się przyjrzeć również temu, czy ten smartfon po prostu jest dobrym telefonem, czy warto zainwestować w niego, żeby z niego korzystać na co dzień. Dodam jeszcze przy ekranie, bo nie wspomniałem, widać. Nie jest to tak widoczne jak w niektórych telefonach. W Motorola mam teraz Motorola Razr dwa tysiące dwadzieścia dwa i w niej jest widoczne mniej, ale w Samsungach, z tego co wiem, jest widoczne bardziej. Tutaj ta, to zgięcie, ono jest wyczuwalne pod palcem, ale nie jest to jakoś super przeszkadzające. O tym też warto wspomnieć, ale to polecam sobie pójść do jakiegoś marketu i, że tak powiem kolokwialnie, pomacać telefon, żeby zobaczyć, na jak to w ogóle daje radę. Przechodząc do wydajności. MediaTek Dimensity dziewięć tysięcy plus, plus na Polskę mamy dwieście pięćdziesiąt sześć pamięci wbudowanej, U F S trzy jeden i ósemkę RAMu. Moim zdaniem to są wartości jak najbardziej wystarczające do tego, żeby smartfon działał płynnie. I tak naprawdę smartfon działa płynnie, bo ja korzystałem z niego przez te dobre kilkanaście dni i nie miałem problemu z tym, żeby, żeby po prostu korzystać z niego na co dzień. On się nie wieszał. O, kilka razy przy jakimś rozkładaniu, zak-, składaniu ekranu były jakieś, bug się pojawił z raz czy dwa, coś tam z ekranem się i musiałem, wiecie, zamknąć, otworzyć jeszcze raz. Yy, ale tak naprawdę oprogramowanie jest całkiem dobrze zoptymalizowane, całkiem dobrze przygotowane pod to. Wszystko działa, więc nie mogę się do niczego, e, przyczepić. Wydajności jest na tyle dużo, że po prostu korzystałem z tego smartfona i to nie była żadna udręka, mimo że się przesiadałem na przykład, chwilę wcześniej testowałem Asusa, e, R O G Phone'a siódemkę Ultimate, który jednak mocowo jest dużo lepszym, dużo, e, bardziej, e, premium sprzętem. No to jest po prostu dobrze. I tutaj to wszystko działa tak, jak działać powinno, e, więc tak naprawdę to jest sprzęt, który będzie wystarczający dla większości z Was.
Nie za każdym razem się udaje tak bajerancko otworzyć, ale przeważnie, dodam to takie wtrącenie, przeważnie pff, daje radę, więc można tak odbierać i kończyć połączenia, tak wiecie, nara i koniec. Więc y, dla kogoś, kto się wychował w telefona, w czasach telefonów z klapkami, to jest po prostu szał ciał i ja bardzo polecam. Przejdźmy do dwóch rzeczy, czyli audio. Jest tutaj na poziomie ok, jest całkiem głośne, bez szału, jeśli chodzi o jego jakość, ale po prostu kolokwialnie mówiąc daje radę, głośniki stereo oczywiście, więc pod tym względem jest ok. Bateria, i to jest bardzo fajny element, bo ta bateria ma tutaj cztery tysiące trzysta. Jak ktoś nie śledzi składaków, to myśli cztery tysiące trzysta, kurczę, co to za mała bateryjka. Przecież to teraz telefon za pięćset złotych to mają po pięć tysięcy. Racja, ale w składakach tak dobrze nie jest i w składakach to jest jedna z największych, jak nie największa bateria. I cztery tysiące trzysta plus szybkie ładowanie czterdzieści cztery waty. To sprawia, że to jest sprzęt, który wystarcza nam na cały dzień i możemy go całkiem szybko naładować. Więc pod tym względem, szczerze, chyba jest nawet lepszy niż Samsung i Motorola, czyli główni konkurenci, ale musiałbym ich też sprawdzić. Mi ten telefon starczał na cały dzień, tak bez żadnego problemu, nawet jak z niego korzystałem normalnie. Czyli nie, że tam grałem, ale wiecie, jakieś Instagramy, może trochę nawigacji, muzyka jakaś, więc było wszystko ok. Zdecydowanie pod tym względem jest to dobry plus, dobry plus tego sprzętu. Plusem jest to, że można go też postawić tak i on będzie stał, nawet jeżeli jest całkowicie złożony, to będzie stał prosto. Jeśli chodzi o aparaty, mamy trzy, z czego jeden jest całkowicie bez sensu. Bez sensu jest ten oto, czyli ten w środku, albo na przednim panelu, albo na wewnętrznym panelu, jakby tego teraz nie nazwać, czyli trzydzieści dwa megapiksele do selfie. A czemu jest bez sensu? Bo zdecydowanie bardziej wolę robić tak zdjęcie. I widzicie, tutaj mam zdjęcie z głównego aparatu, które moim zdaniem pewnie, i nie tylko moim, będzie dużo lepsze. Główne aparaty to jest pięćdziesiąt megapikseli ze światłem jeden osiem, a także ultra szeroki osiem megapikseli. Ach, z-, cały czas mnie to kręci, takie otwieranie. I moim zdaniem jest to całkiem przyzwoity aparat. Nie jest to aparat tak dobry moim zdaniem, jak było już w niektórych, e, Oppo, czy w niektórych Chińczykach, jakie testowałem. Nie, on nie zrobił na mnie takiego wrażenia wow, że o kurczę, jakie zdjęcia, szał ciał. Ale to jest aparat, który daje radę. Ja Wam wrzucę oczywiście standardowo kilka zdjęć, żebyście mogli sobie zobaczyć, sami ocenić, co, co sądzicie o tym telefonie, co, o tym aparacie, przeglądając zdjęcia, ale moim zdaniem jest naprawdę dobrze. Nie jest to najlepszy fotograficzny smartfon, da się znaleźć coś lepszego za pięć tysięcy, ale jeśli chodzi o składaki, bardzo solidny sprzęt. Jako chodzi o telefon za pięć koła, też solidny konkurent, który raczej większość z Was zadowoli. Sami zobaczcie zdjęcia i ocencie, czy Wam się podobają, czy nie.
Dobra, a przechodząc e, do podsumowania, no bo jednak, bo jednak ten telefon jest trochę inny. Ten telefon, e, mogę oceniać go jak zwykły telefon, ale jednak tutaj się trochę płaci za to, za to, że to tak wygląda, że to wygląda tak i że to cholernie, ale to cholernie, przepraszam za wyrażenie, znowu będę musiał ustawić, że ten film jest nie dla dzieci. E, świetnie leży po prostu w kieszeni, bo on jest bardzo płaski, on wygląda fenomenalnie, on bardzo dobrze leży w ręce, szczególnie jak jest złożony, to jest po prostu typową mydelniczką, puderniczką, czymś iczką, czymś cholernie małym, czy do kieszeni męskiej, damskiej, czy do torebki. No jest to sprzęt, który jest naprawdę bardzo poręczny. Czy jest śliski? Tak. Czy jest trochę strach, że wypadnie, jak się szczególnie będzie korzystało jedną ręką? Tak. I ja nadal się boję, jak gdzieś idę na ulicę, to robię to raczej ostrożnie, nie robię tak, wiecie, na pełnej petardzie nie otwieram tak szalenie, bo się boję, że jednak telefon mi wypadnie z ręki i będzie pięć koła w plecy. Ale telefon jest bardzo poręczny, jest świetnie i ja mam, jak mam być szczery, to ten model mnie przekonał do tego, że składaki to już nie są takie, wiecie, ciekawostki dla blogerów, influencerów i kogoś, kto nie ma co robić z pieniędzmi, tylko to są naprawdę fajne sprzęty. Z niego korzystałem, jak, jak swojego po prostu wychowywałem przez y, dobrych kilkanaście dni. Był w kieszeni, otwierałem. Czy to jest irytujące? Tak, jest irytujące, że na przykład chciałem grać w te poksy, to gram, zamykam, otwieram ten ekran, to strasznie irytowało. Wolałbym, żeby był taki podgląd właśnie tutaj tych nawet głupich Pokemonów, że ja mógł sobie patrzeć, ok, rzucę sobie tym Pokebolem, zakręcę tym, nie robię jakichś nie wiadomo czego, takiej podstawowej czynności, nie muszę go otwierać. Jeżeli taki byłby ten ekran, to bym się w tym telefonie prawdopodobnie zakochał i bym naprawdę był w nim monstrualnie zakochany i bym tutaj chwalił go jak nic. Bez tego ekranu, no niestety nie mogę go tak pochwalić, no bo to jest chyba jego największa wada. Poza tym brak wodoszczelności, to też by było fajne. Zawias trochę sztywniejszy też mogłoby się przydać, ale nie mam jeszcze aż takiego porównania. Wiem, że przy tych pierwszych testach, że wydaje mi się, że Motorola ma ten zawias trochę sztywniejszy w dwa tysiące dwudziestym drugim modelu. Ciężko mi coś powiedzieć więcej. To jest fajny telefon i to jest na tyle fajny telefon, że ja bym chyba chciał mieć taki telefon i może następny to będzie właśnie składak, bo one mają naprawdę sporo zalet, szczególnie, że są takie poręczne, a czasem, nie oszukujmy się, to telefon irytuje, szczególnie te wszystkie cegły po sześć sześć, sześć siedem, sześć osiem, dość grube. No, takie coś jest super, a jak wiecie, to I się rozłoży, mam pełny ekran, sobie kładę tak, oglądam YouTube'a, niby pierdółka, niby nic ważnego, ale kładę sobie tak w kuchni, coś tam robię w kuchni, oglądam YouTube'a i dla mnie to jest bardzo wygodne, yy, dużo wygodniejsze niż zwykły telefon. Dobra, nie będę przeciągał, nie jest to telefon idealny, mógłby być, mógłby mieć trochę lepszy aparat, pewnie, chociaż tak nie jest źle. Ten zawias sztywniejszy, to wszystko, co wymieniłem, ale to jest telefon, który mnie do siebie przekonał. I jakby Oppo zapomniało, że istnieje i mi go zostawiło, to mi się pewnie obraził, ale pewnie mi nie zostawią. Nie no, na pewno nie zostawią. Ale ja bym takim telefonem nie pogardził i coraz bardziej będę się zastanawiał, czy moim przyszłym telefonem nie będzie coś takiego, czyli po prostu jakiś składak. Pozdro!